Spoko. Dobre wyposażenie, tylko bieda edition, co nie? Optyka najlepiej fioletowa, układ wydechowy cichy, różowy. Kolega może nie mieć obligacji albo wyposażenia nie ma z nagród jeszcze odebranego. Takiego. Ale ogólnie spoko, co nie? No. Dobre wyposażenie tylko w tej podstawowej edycji. No, bardzo gęste te krzaki tutaj zajmujesz. Mają baczata. Mają jednego lighta, baczata. Spotykamy go. On ma magazynek, jest dość groźny, ale pierwszy strzał nie trafił. On tak odważnie, odważnie tutaj. <laughs> Jedną pechę ci dał. <laughs> Jest. No, zniszczymy go, no nie ma co, no zniszczymy go bez, bez problemu. Albo lis. No i tak naprawdę ta flanka jest już wygrana. Wystarczy teraz, że będziesz tą linią krzaków tutaj chciał podjechać. I tyle. Aksio, rezerwy są włączone przecież, o co ci chodzi? Panie Aksio, z całym szacunkiem, proszę przeczytać regulamin klanu, bo zadaje pan tak pytania proste, że szkoda gadać. Musi pan przeczytać regulamin klanu. Wtedy pan się dowie, kiedy są rezerwy włączane. Bardzo ładne wysadzenie F V. F V tak często nie wybucha, wydaje mi się. Tak powiedziałem, bohater zajął tą linię krzaków bardzo dobrze. Można powiedzieć, że początek taki bardzo ryzykowny z tym lightem baczatym, baczatynką, ale cała reszta super. Punktuje ich jak chce. Te deki są dwa niewykryte, Ferdek i S H P T K. Tutaj można zatrzymać się i posnajpić. Fajnie było, jakbyś go podświetlał i strzelał jednocześnie. To byłoby optymalnie. Bo twoi sojusznicy mają na niego bicie.
Ksansał, no jak masz, możesz wysłać, oczywiście, to jest twoja decyzja. Chętnie obejrzymy, bo bardzo dobrze grasz. Jest ten S H P T K. Mi się wydaje, że on cię nie będzie widział przez te krzaki. Wydaje mi się, że cię nie zobaczy. No nie widzicie. No jak do kaczek tutaj będzie. Tylko musisz podświetlać jednocześnie, co nie? Problem jest z tym podświetlaniem. Może gdybyś miał fioletową optykę, to by było kapki inaczej. Ale ładnie mierzysz mu w garnek. No. To działo bardzo dobrze się zachowuje. S H P T K teraz. O. No! To może być kosztowne. Ja myślałem, że z krzaczka go będziesz chciał wykryć. A Ksio, nic się nie stało, po prostu musisz też wiedzieć, że no... Czasami jak ktoś zadaje takie pytania, to ja zamiast tłumaczyć komuś przez minutę coś, mówię, dobra ziom, przeczytaj regulamin, bo tam jest to napisane. Nic się nie stało, tylko też ja muszę te minuty mądrze rozporządzić, a nie tak, wiesz, będę się powtarzał w kółko. Czasami wolę po prostu, jak już coś napisałem raz porządnie, komuś o tym powiedzieć, żeby sobie obczaił wszystko. No ten Ferdek tutaj będzie dojony bardzo dobrze. Docelowo można byłoby potem odbić w prawo, prawda? Tam w prawo. Wtedy jesteśmy trudniejsi do wykrycia. No i tutaj tą linią krzaków przedrzeć się na ich plecy. No, linią krzaków można by było. Pochwalę. Bardzo dobrze, że przed strzałem bohater się cofnął, aby krzak był nieprzezroczysty. Ogólnie jestem bardzo zadowolony z tego, jak grasz. Podkreślam, bardzo zadowolony. Grasz bardzo mądrze, bardzo fajnie. Wal, śmiało. Nie powinni cię zobaczyć, nie powinni. Za duża odległość, to jest trzysta czterdzieści metrów, krzaki. Nie wydaje mi się. Bardzo, bardzo fajnie. Szacuneczek. Szacuneczek, szacuneczek. Oj, no właśnie. Trudno jest połączyć jednocześnie opuszczanie działa i możliwość użycia krzaczka. No i też goldowy pocisk by się przydał. Trochę penetracji więcej. Penetracji więcej, penetracji. Dajcie penetracji więcej. No, wydaje mi się, że is w bok powinno wejść. No.
Może go skończy? Bohater? W bok wieży. No, już teraz to nie. On cię zobaczy. O, i teraz cię nie zobaczy. Zobaczy. Nie zobaczy. <laughs> Zobaczy. Zobaczy. Wydaje mi się, że cię zobaczy. I... Zobaczył. No właśnie. To jest tak mała odległość, ale tak ważna odległość, prawda? Tak mało i tak dużo. Powiem w ten sposób. Jestem z ciebie, panie Skipper, bardzo zadowolony. Uważam, że zagrałeś tutaj rewelacyjnie.
Sansaul trochę statywie, ale tak wyszło.
Zaryzykowałeś.
D H Ruinberg Sansaul Obiect podkreślenie dwieście sześćdziesiąt dwadzieścia złotych.
Dziękuję, oczywiście ob- obczajmy. Zaryzykowałeś na pewno bardzo z tym batchatem na początku, bo przecież ten batchat mógł mieć wsparcie i wtedy byłoby niewesoło. Ale powiedziałeś, dobra, on będzie sam. No i był sam. Potem był już taki moment w tym rejonie, gdzie można było nie ponieść strat od S H P T K. Tutaj była taka sytuacja, że ty mogłeś z krzaczka wykryć go i nie ponosić strat, ale powiedziałeś, mam dużo życia, wyjadę, odbiję w lewo, no i z pomocą sojuszników go pokonam. Mogłeś sobie na to pozwolić, bo miałeś zapas życia, ale nie musiałeś też ponosić tych strat. Jednak jako że było to akceptowalne ryzyko, nic się nie stało. No i tutaj zaryzykowałeś strzał Liberteka, ale znów miałeś górkę, która cię schowała. Bardzo fajnie nie zginąłeś. Naprawdę, no, bardzo, bardzo fajna bitwa, panie Skipper. Elegancko. Elegancko, elegancko.